Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i dzisiaj zapraszam Was na filmik e, na omówienie kosmetyków, które się kompletnie u mnie nie sprawdziły, ponieważ może zacznę od, nie wiem od czego tutaj zacząć, e, mam tutaj notatki jakby coś, żeby nie było. E, mam trzy produkty, mam fizycznie ze sobą, a dwa produkty już się po prostu pozbyłam, żeby tam jak najszybciej je zużyć, no bo wiadomo, termin ważności też. Można właśnie, właśnie najpierw zacznę od tego produktu, którego nie mam, ale Wam wkleję, yy, wkleję Wam zdjęcie. Tak więc najpierw, na pierwszy rzut idzie olejek z Isana, ten intensywny dwa w jednym, który jest naprawdę, wiem, on jest polecany przez wszystkich, przez wszystkich lubiany, ale yy, co się dowiedziałam dopiero w momencie, kiedy go kupiłam na własnej skórze i przez przypadek trafiłam właśnie na takie materiały, że ten olejek może uczulać, nie uczulać, zapychać, że skórę po prostu. I w moim przypadku tak się stało, że po prostu zaczął mnie zapychać właśnie szyja, tam gdzie po prostu włosy się stykały z, z odsłoniętym ciałem. Tak więc szyja, dekolt, z tyłu kark, plecy zaczęły mnie wysypywać, mnie zaczęło i to były takie naprawdę takie wulkany, takie naprawdę duże bulwy, które już od wielu lat nie miałam, a po tym produkcie wróciły, tak więc ja się pozbyłam. Dałam ten produkt koleżance, koleżance, która bardzo uwielbia ten produkt, tak więc ona jest nim zachwycona. Jeszcze dodatkowo on ma w ogóle bardzo mocny zapach, taki bardzo, bardzo mocny, jest to perfumowany, ale nie myślałam, że on aż tak będzie mocno dawał tym, tym, tym zapachem. Dalej to również produkt, którego nie mam ze sobą, ponieważ on tam krótką datę po otwarciu miał. Jest to produkt z Mydlarnia cztery Szpaki. Za zawrotną cenę regularną trzeba wydać na niego siedemdziesiąt dziewięć złotych i jest to maska mirt i jagoda, która mnie uczuliła. Postaram się w ogóle też Wam dać zdjęcie, jeśli znajdę, bo na pewno robiłam i pokazywałam wszystkim to koleżankom w szkole i one po prostu nie dowierzały, że aż takie uczulenie mogę mieć. Tak więc tak, więc wstawiłam tutaj zdjęcie. No właśnie, uczuliła mnie. Ona ogólnie sama w sobie była taka fajna kremowa i to, to dosłownie jak jagody pomieszane ze śmietaną czy z jogurtem. Taki kolor po prostu miała ta maseczka. I taka właśnie kremowa. Rozprowadziłam i ona miała najpierw uczucie chłodzenia, no bo tam dużo naturalne, mocno olejku, dużo tam miała też różnych i na początku to był taki efekt chłodzenia, więc super fajnie, ale Po dziesięciu minutach stwierdziłam, że to już mnie nie chłodzi, a zaczyna palić. Tak więc ja sobie zdrapałam kawałeczek, bo maska kremowa w takim, a nie innym kolorze, więc nie wiedziałam, co tam się dzieje pod spodem. Zdrapałam sobie o tak, o po prostu z policzka kawałek, ja patrzę, a tam po prostu czerwone, że no, no czerwone, czerwone, po prostu mocno czerwona skóra była. Yy, no i szybko zmyłam i, i musiałam się pozbyć tej maseczki, więcej już nie ryzykowałam. Yy, tak więc, no niestety, kolejny produkt, którego musiałam się pozbyć, ponieważ w tym przypadku mnie uczuliła. I następny produkt, yy, który ogólnie mam fizycznie, bo dam, ponieważ dałam go mamie. Jest to Orientana Hello Dactyl, wyjątkowy krem nawilżający yy, do twarzy, każdy rodzaj cery, nawilża, łagodzi, yy, lekki. O takie opakowanko, to jest czterdzieści mililitrów. Yy, ja niestety nie mogłam go używać ze względu na jego mocno intensywny zapach. Może tak Wam jeszcze pokażę. Ze względu na mocno intensywny zapach i to dosłownie, ja go nawet wczoraj go otworzyłam, bo znalazłam go. Ja go otworzyłam i od razu mnie głowa zaczęła boleć przez ten zapach, więc no niestety, to też pod względem zapachowym jednak staram się szukać, żeby kosmetyki miały leciutki zapach, a najlepiej, żeby w ogóle były bezzapachowe. Dałam mamie, mama też go nie używała. Nie wiem, czy zapomniała, czy jak, ale że tutaj po prostu ma sześć miesięcy po otwarciu. On ogólnie ma jeszcze datę. Jeszcze ma datę, jeśli chodzi o produkcję, ale że został, ja go kupiłam rok temu właśnie w lecie, a ma sześć miesięcy zużyć, w sześć miesięcy po otwarciu, a jest rok po otwarciu, tak więc po prostu on od razu idzie niestety do wyrzucenia. I dwa produkty właśnie polecane przez skin ekspertów. Mm. Jest mi tak strasznie przykro, bo myślałam, że te produkty, produkty naprawdę się sprawdzą. Tak więc na pierwszy ogień idzie y, Nuni Melty Ultra Delikatny Balsam do demakijażu twarzy i oczu. Y, tak wygląda ten produkt. To jest naprawdę świeżynka, jest to pięćdziesiąt mililitrów, ale słuchajcie, y, on jest bezbarwny, to jest w ogóle żel. To jest bardziej żel, taki gęsty żel bezbarwny, jak się go nałoży. Ale jaki on jest niesamowicie tępy do rozsmarowania.
I tutaj sprawa też wygląda tak, że rozmaruję w dłoniach w ogóle. Tego się nie da rozsmarować, to jest tak ciężkie, no mm, niestety. Nie jest to przyjemna konsystencja. E, nałożę na twarz, tak zacznę o tak o tylko lekko i już mam czerwoną twarz. I ja normalnie czuję po prostu to, e, to pieczenie, więc niestety siostrze tam przekażę, ona powinna to zużyć, u niej to raczej nie ma problemów z tymi produktami. Kolejny produkt, no i właśnie świetny skład, no nie? I tutaj też świetny skład. Tak samo Nuni, to jest Balancy, czyli odżywczy krem nawilżający do twarzy. I tutaj akurat spróbuję Wam też wrzucić zdjęcie po tym produkcie, kiedy ten produkt wszedł w reakcję z kwasem mignie, lakto, z kwasem laktobionowym z Natural Secrets. Ja ten kwas już znam od, yy, od kilku miesięcy, używam go od wiosny, tak naprawdę nieprzerwalnie. I jeszcze nigdy nie miałam takiej sytuacji, że coś takiego może wystąpić. Dodatkowo niestety ten produkt też sam mnie uczulał. Po prostu jak nałożyłam na czystą twarz, bez, kompletnie bez niczego, bez żadnego serum, bez żadnego toniku, nic, nałożyłam go samego, to też niestety gdzieś tam skóra zaczynała mnie piec, była zaczerwieniona. Niestety, tak więc ten produkt wygląda tak, bo pewnie Wam nie pokazywałam. I to wszystkie jak na razie do tej pory produkty, z takich względów, a nie innych, niestety się ich pozbywam. Dajcie znać, czy macie podobne odczucia do tych produktów, które Wam pokazałam. Czy może Wam się sprawdziły. Jak sprawdziły Wam się, to super, zazdroszczę Wam. <laughs> Tak więc z mojej strony to tyle. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!